Witajcie moi drodzy w kolejnym filmie na temat chińskiego sprzętu oświetleniowego, a konkretnie na temat tej kempingowej latarenki firmy Wurkkos model C L zero jeden, którą do testów otrzymałem od firmy Wurkkos. Gdy te kilka tygodni temu przedstawiciel firmy Wurkkos odezwał się do mnie z zapytaniem, czy nie chciałbym w zamian za latarkę zrobić o tej lampce filmu, nie miałem kompletnie pojęcia, czego się po niej spodziewać, ponieważ nigdy nie szukałem tego rodzaju oświetlenia dla siebie. Także gdy przyszła, podszedłem do niej bez żadnych oczekiwań i wrażenia są zdecydowanie pozytywne. Zaskoczyłem się na zdecydowanie pozytywną stronę. Na pewno nie jest to sprzęt na każdy scenariusz. Nie nazwałbym tej latarni survivalową, nie nadaje się ona również na wyprawy minimalistyczne. Ale jeśli wybieramy się na dłuższy wypad rowerem lub na wodzie albo w jakieś bardziej statyczne okoliczności, to taka latarenka moim zdaniem znajdzie swoje miejsce i zastosowanie. Nie wspominając już o kempingu w samochodzie lub we wanie. Również i w domu może znaleźć zastosowanie do tworzenia klimatu. Zaraz po odpakowaniu zaskoczyła mnie wielkość tej latarenki. Po zdjęciach z internetu wydawało mi się, że będzie większa. Tymczasem ma rozmiar dwustumililitrowej puszki od napojów gazowanych. Zresztą i wagę też ma podobną, bo niecałe sto osiemdziesiąt gramów. Wiedziałem z opisu, że latarka posiada punkt montażowy w postaci gwintu statywowego i obawiałem się, że będzie on wykonany z plastiku. Na szczęście gwint ten jest z jakiegoś stopu metali, dzięki czemu powinien być całkiem trwały. Dodatkowo w tym samym miejscu znajduje się silny magnes, zdolny bezproblemowo utrzymać ciężar latarki pod dowolnym kątem. Jak latarka świeci? Posiada ona tryb światła białego o barwie od trzech do sześciu tysięcy kelwinów oraz mocy od jednego do pięciuset pięćdziesięciu lumenów. Nie jest to halogen, który pomoże poszukiwać zaginionych osób w mglistym lesie, ale do celów obozowych dzięki ciekawie zaprojektowanemu dyfuzorowi zapewni wystarczającą ilość światła do wykonania większości czynności. Da się przy tym świetle również wygodnie czytać. Regulacja jasności jest bezstopniowa. Kolejnym trybem jest oświetlenie R G B, które posiada tyle podtrybów, że nie jestem w stanie ich zliczyć. Od stałego oświetlenia jakimś kolorem, który to kolor wybieramy pokrętem, poprzez różnego rodzaju wolniejsze i szybsze animacje, aż do imitacji światła policyjnego. Różne tryby migające mogą posłużyć za światło ostrzegawcze w jakiejś awaryjnej sytuacji.
Latarenkę można przywiesić do plecaka, zawiesić na gałęzi drzewa albo przyczepić do dachu unieruchomionego samochodu przy pomocy magnesu. Sprzęt ładuje się za pomocą U S B typu C. W środku znajduje się wymienny akumulator typu dwadzieścia jeden siedemset o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. Producent deklaruje, że pełna bateria powinna starczyć na aż trzysta godzin świecenia w trybie minimum, trzydzieści godzin w trybie R G B i sześć i pół godziny w trybie maksymalnego oświetlenia. Są to wartości osiągalne w temperaturze pokojowej. Im zimniej, tym czas pracy będzie krótszy. Latarka może działać również jako powerbank do ładowania innych urządzeń, jak kamera sportowa czy telefon. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, to producent deklaruje odporność na upadek z wysokości, y, stu dwudziestu centymetrów. Ale ja zawsze podchodzę do takich deklaracji z dużą rezerwą, ponieważ nie wiadomo, w jakich warunkach przeprowadzono test. Natomiast z pełnym zaufaniem podchodzę do deklaracji wodoodporności, która jest tutaj na poziomie I P sześćdziesiąt sześć, co oznacza, że możemy zostawić latarnię na dworze bez obawy o deszcz, albo nawet zabrać ją pod prysznic. Co znajduje się w zestawie? Kabel ładowania, dwa różne laniardy, dwa zapasowe o-ringi oraz woreczek transportowy. To chyba wszystko, co mogę na ten moment na jej temat powiedzieć. Chcę tylko zaznaczyć, że ten film nie jest recenzją, a jedynie prezentacją. Latarkę posiadam dopiero kilka tygodni, na recenzję przyjdzie czas za przynajmniej kilka miesięcy i kilka wypraw, żebym mógł sprawdzić, jak ten sprzęt sprawdzi się w dłuższej perspektywie czasowej. Natomiast niezbyt wiem, co by się tutaj miało zepsuć. Obudowa zdaje się być solidna, wszystko jest bardzo zwarte. Wykorzystane podzespoły są raczej standardowe i sprawdzone. Odpowiedź na pytanie o realną trwałość przyjdzie z czasem. Jeśli chcesz zakupić taką latarenkę, to link do strony producenta znajduje się w opisie pod filmem. Cena w momencie publikacji to dwadzieścia siedem dolarów w przypadku wysyłki z Chin oraz trzydzieści cztery dolary w, przy wysyłce z magazynów w Europie, czyli odpowiednio dziewięćdziesiąt siedem trzydzieści i sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery polskich złotych. Na dzisiaj to wszystko. Żegnam się, dzięki za oglądanie i do następnego razu.